Angelos Touloupis presenting starting with the 11 is Stallion Singer Del Rey of the Lowlands Z by Diamant de Semilly.
Pomału zbliżamy się do końca konkursu. Teraz para, która tutaj pewno będzie chciała powalczyć o jak najwyższe miejsce. Angelos Touloupis na koniu Del Rey of the Lowlands Z. Zawodnik doskonale znany polskiej publiczności, a w szczególności publiczności Cavaliady. Wygrywał konkursy Grand Prix, konkursy zaliczane do światowego rankingu na Cavaliadach w Sopocie, w Warszawie. No a dzisiaj miał najlepszy czas średniej rundy, jako jedyny pokonał barierę jednej minuty. Niestety rzutka pozbawiła go zwycięstwa. Del Rey of Lowland Z, koń zarejestrowany w księdze Zangersheide po francuskim reproduktorze Diamant de Semilly, na którym Eric Lavellois wygrał z drużyną francuską Mistrzostwa Świata w roku 2002. Dziadek od strony matki to słynny Darko, na którym sukces odnosił Ludo Philippaerts. No i jak się można było spodziewać, nowy lider 26,64. Można powiedzieć, że czasem deklasuje rywali, poprawia czas dotychczasowej liderki o prawie 3 sekundy, a 3 sekundy na dystansie drugiej fazy, który wynosi zaledwie 230 metrów.